No, witam serdecznie na kanale Piesek Preriowy. Jejku, się przejęzyczyłem jeszcze w takim momencie. Piesek Preriowy, tak, zdecydowanie, nic innego. Witam na streamie z Minecrafta z modami, numer 20. No i tak, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w magazynie. I dzisiaj będziemy zajmować się fajnymi rzeczami. Mianowicie zbudujemy troszeczkę wioski. Jakieś tam chociaż dwa domki postawimy. A druga rzecz, zbudujemy. Zenchantujemy może sobie coś. Mamy duży level. Gdzie to łóżko? Tu. Musi, jak widzicie, mamy tutaj, bo jeszcze nie jestem w ogóle takim w transie streamowania. Jak widzicie, są tutaj dwaj wieśniacy, Baltazar i Antoni, co jajami dzwoni. Nie mogłem inaczej go nazwać. I będziemy ich transportować. Mamy wykopany tunel do samej wioski i tam zamkniemy ich w jakimś domku i będziemy myśleć, co zrobić. Prawdopodobnie postawimy im tylko dookoła wiochy jakiś płot, oświetlimy ją troszeczkę i tyle wystarczy. Musimy w końcu te mechanizmy zakryć. Sami poszli, jak miło. Rozsądni panowie. Mam nadzieję, że tam żadna mobiarnia im się nie zrespi. To nie było nic potrzebnego, nie? Mam nadzieję. No. Nie ma transportu. Do widzenia, panowie. Dobra. Od czego ja mam w ogóle tutaj dzisiaj zacząć? Ja wiem, zacznę od ułożenia wszystkiego do plecaka. Musimy wyrzucić śmieci, póki Tomka nie ma, to posortujemy. Tomek będzie też na dzisiejszym streamie najprawdopodobniej. Chociaż zobaczymy, bo jak na razie to jest bardzo cicho jak na Tomka. Miałem zrobić sobie w ogóle farmę, ale to... Dobra. To wszystko sobie przerzucimy.
To mi nie będzie potrzebne w ogóle. I co tutaj dalej? Pójdziemy sobie na początku zrobić jakąś fajną zbroję. Mamy bardzo dobry Phantom Chestplate i w sumie on mi wystarcza. Do Knight Metal Boots musimy dodać coś. Co w ogóle weźmiemy resztę. Weźmiemy sobie lazurytu trochę. Czapkę mamy też bardzo dobrą, chociaż przydałaby się... O.
Halo, halo, cześć i czołem.
Cześć Tomek, o.
Witam na kanale Piesek Preriowy również, bo u siebie też mam odpalonego streama.
O, a byłeś wyciszony, ja ci pisałem.
Na czacie prywatnym mi pisałeś?
Chyba. Żebym ja pamiętał.
A, no to jo, bo mam wyciszonego Discorda, żeby nikt nie pisał.
Czekaj, bo teraz ten wydajność. Oddychanie. Oddychanie to tego szukałem. Oddychania. Właśnie. Jak widzicie, mam tutaj ultra mało zbroi. Ale co, jakieś oddychanie jeszcze powinno być. Jest oddychanie 3, za chwileczkę sobie to połączymy. Dlaczego? Gdzie się podziała cała zbroja? Gdzie się podziały miecze? Gdzie się podziały kilofy różne i inne narzędzia? Otóż poza streamem sobie zbudowałem taki drugi magazyn. Jego tutaj nie łapie te drzewko sortujące i tutaj po prostu trzymam nadmiar wszystkiego, co nie jest mi potrzebne. Jakieś żądła, nie żądła, bo ich mam bardzo dużo zupy. Także trzymam tutaj nadmiarowo wszystko, co nie jest mi potrzebne. Posortowałem sobie to i no i więcej nie potrzebuję tak w sumie. Co tutaj dalej? Dobra.
Kurczę, coś zaś wybucha obok mojego domu. Nie podoba się to dla mnie.
Może szklarnię znowu ci coś demoluje. Bo tam chyba miałeś dziurę jakąś w szklarni, nie?
Tak, właśnie była.
Ale nie z mojego powodu. Co tutaj mamy? Blau Trout. Co to jest? Zaraz się dowiem. Blow Throw. Nie wiem, czy nie muszę zresetować całej transmisji.